Zanim zaczniemy się modlić, chcę, żebyś wsłuchał się z otwartym sercem. Weź głęboki oddech. Zanim zadzwonisz do kogokolwiek innego, zanim zaczniesz swój dzień, pozwól sobie na chwilę ciszy. Czujemy się często zmęczeni, jakbyśmy ciągle biegali za czymś, czego nie możemy dogonić. Nasz umysł jest wypełniony myślami, które bolą i gnębią. Czasem czujemy, że jesteśmy sami, że nikt nie rozumie, co się w nas dzieje. To uczucie bycia samotnym, tego ciężaru, który dźwigamy, może być przytłaczające. Czy kiedykolwiek czułeś, że Bóg patrzy na ciebie, że On jest tutaj, nawet gdy nic nie mówisz? On widzi twoje serce, twoje łzy, twoje najbardziej ukryte myśli. On jest tutaj, aby cię wysłuchać, aby cię zrozumieć. Jeśli to przesłanie już dotyka twojego serca, zapisz się na nasz kanał i chodź z nami w modlitwie. Każdy dzień to nowa szansa, aby zacząć od nowa z Bogiem. Zobaczmy teraz, co Słowo Boże ujawnia o tym wszystkim. Jest obietnica, która może odmienić twój pogląd na ten ból. O Słowo Boże ma coś bezpośredniego do powiedzenia na ten temat. Zobacz, co Biblia ujawnia o momentach, kiedy chcemy zacząć dzień z wdzięcznością dla Boga, zanim jeszcze porozmawiamy z kimkolwiek innym. Jednym z takich miejsc jest Psalm 118, 1, który mówi: Sławcie Pana, bo jest dobry, bo na wieki trwa Jego łaska. PS 118, 1, NIV. Inne ważne słowa znajdują się w 1 Tesaloniczek godzina 5:18, gdzie czytamy: Dziękujcie we wszystkim, bo to jest wola Boża w Chrystusie Jezusie względem was. 1 Tesaloniczek godzina 5:18, NIV. Te wersety pokazują nam, że Bóg chce, abyśmy żyli w postawie wdzięczności. On wie, że życie jest pełne wyzwań i trudnych momentów, ale chce, abyśmy w każdej sytuacji szukali Jego i dziękowali Mu za to, co mamy. To nie znaczy, że musimy być wdzięczni za ból czy cierpienie, ale że możemy być wdzięczni za obecność Boga w naszym życiu, nawet w najtrudniejszych chwilach. Można powiedzieć, że Bóg mówi do nas: zacznij dzień, patrząc na mnie, dziękując mi za to, co zrobiłem dla ciebie. On chce być pierwszym, do kogo się zwracamy, pierwszym, komu dziękujemy. To pokazuje, że On jest blisko nas, że się nami opiekuje i że chce nam pomóc w każdej sytuacji. To, czego doświadczasz teraz, nie jest przypadkowe.
Ma to wszystko do zrobienia z tym, co czujesz w tej chwili. Zanim jednak będziemy mogli żyć z obietnicą wdzięczności, musimy spojrzeć na to, co nosimy w sobie. Możesz być osobą, która każdego ranka budzi się z ciężarem w sercu, z bólem, którego nikt inny nie widzi. To może być walka wewnętrzna, której nikt nie rozumie, a może być to samotność, która towarzyszy ci nawet w tłumie. Czasem ten ból jest tak głęboki, że aż trudno oddychać. Możesz nosić w sobie rzeczy, które nikt inny nie mógłby znieść na zewnątrz, rzeczy, które ukrywasz nawet przed najbliższymi. To, co może być przyczyną twojego bólu, może być związane z porównywaniem się do innych, z samooskarżaniem, z próbą ukrycia się za maską duchowości. Może być to strach przed odkryciem, przed tym, że ktoś zobaczy cię taką, jaka naprawdę jesteś. Może być to cicha wstydliwość, która nie pozwala ci otworzyć się przed innymi. Ale oto prawda, Bóg widział wszystko, co było, jest i będzie. On widział twoje łzy, twoje noce bezsenne, twoje największe lęki. A mimo to pozostaje z tobą, bez potępienia, bez osądu. On jest tutaj, aby być z tobą, w twoim bólu, w twojej słabości. Jeśli ta prawda dotyka ukrytych obszarów twojego serca i chcesz wesprzeć tę posługę, która tak głęboko cię dotyka, rozważ pozostawienie super dziękuję z hojną ofiarą. Twoje ziarno pozwala nam kontynuować przynoszenie uzdrowienia i prawdy coraz większej liczbie ludzi każdego dnia. Właśnie w tym miejscu bólu Bóg wybiera, aby zacząć uzdrawiać. I to teraz, w tym kruchym miejscu, Jego odpowiedź zacznie się pojawiać. Czujesz, że świat wokół ciebie jest chaotyczny, a bólu i słabości nie możesz ukryć. Lecz czy wiesz, że Bóg patrzy na twoją sytuację zupełnie inaczej? To, co ty widzisz jako nieład, Bóg widzi jako przygotowanie. Podczas gdy myślisz, że jesteś zagubiony, Bóg widzi dokładny moment wyrównania. On nie ignoruje twojej ciszy, pracuje w ciemności, gdzie nikt inny nie może sięgnąć. Jak garncarz, który formuje naczynie, Bóg kształtuje twoje życie, nawet gdy ty nie widzisz wyniku. On jest jak ojciec, który zna twoje potrzeby, zanim ty sam je sobie uświadomisz. Jak dobry pasterz szuka jednej owcy, która się zagubiła. To, co wydaje się opóźnieniem, może być w rzeczywistości ochroną. To, co uważasz za ciszę, może być odpowiedzią. Bóg nie jest nieobecny, pracuje według innego harmonogramu, innego rytmu. On jest wierny, sprawiedliwy i miłosierny.
Gdy zaczynasz widzieć oczami Boga, twoje spojrzenie na świat zmienia się. Twoja reakcja również się zmienia. Następna decyzja nie będzie już podejmowana z bólu, ale z wiary. Bóg nie chce cię pozostawić w słabości, chce cię umocnić, abyś mógł iść naprzód. Teraz jest czas, aby uwierzyć, nawet bez zobaczenia końca. Nie musisz być gotowy, wystarczy, że będziesz chętny. Wiara zaczyna się tam, gdzie kończy się kontrola. To jest moment, aby podjąć decyzję o zaufaniu, nie czekając na emocje. Wiara jest krokiem naprzód, nawet gdy czujemy strach. Jest posłuszeństwem przed zrozumieniem. Jak Abraham, który wyruszył bez wiedzy o tym, dokąd idzie, jak Piotr, który wyszedł z łodzi bez ziemi pod stopami. Jak mówi Biblia, wiara jest podstawą rzeczy, których się spodziewamy, potwierdzeniem rzeczy, których się nie widzi. Hebrajów 11:1. Puść ciężar niesienia wszystkiego samemu. Nie musisz rozumieć wszystkiego, aby zaufać w pełni. To jest czas, aby zaufać Bogu i Jego planowi dla twojego życia. Jeśli te słowa budzą wiarę w tobie, rozważ wsparcie tej misji hojną ofiarą przez przycisk Super Dziękuję. Twoje wsparcie jest ziarnem zaufania, które pozwala nam kontynuować szerzenie nadziei tysiącom ludzi każdego dnia. A kiedy zdecydujesz się zaufać, coś niewidzialnego zaczyna się ruszać. W tym kroku poddania się obietnice zaczynają przybierać kształt. Nie jestem tym, co mnie bolało. Jestem tym, kogo Bóg przywrócił. Moja historia nie definiuje mnie, łaska przemałowuje moje życie. Nie jestem ofiarą swoich lęków, jestem dzieckiem Bożym. Bóg jest moją siłą, kiedy zawodzę. Moje życie jest podtrzymywane przez to, co On powiedział, nie przez to, co czuję. To, co On zaczął, On dokończy. Jestem umocniony w słabości przez Jego obecność. On jest moim światłem w ciemności. Byłem przeznaczony do czegoś wiecznego, nie do życia uwięzionego wczoraj. Nic z mojej przeszłości nie jest większe niż to, czym Bóg mnie kształtuje. Moje jutro nie jest definiowane przez to, co było, ale przez to, co On obiecał.
Idę naprzód w planie Bożym, nie zatrzymując się w tym, co było. I kiedy to oświadczam, Bóg już porusza to, czego nie widać. Bo kiedy prawda jest niebo odpowiada. Czasem czekamy tak długo, że przestajemy wiedzieć, czy warto czekać dalej. Może się wydawać, że Bóg milczy, jakby zatrzymał się w połowie obietnicy. Lecz ta cisza nie jest brakiem działania, lecz przygotowaniem. Bóg nigdy nie marnuje ciszy. On sieje coś tam, gdzie nikt nie może zobaczyć. Wydaje się, że czas, który marnujemy, może być precyzyjnym przygotowaniem. On pracuje w szczegółach, sekretnej komorze duszy. To, co wydaje się czasem zmarnowanym, może być dokładnym przygotowaniem do tego, co ma nadejść. Korzenie rosną w ciemności, a Bóg pracuje, nawet gdy nie widzimy rezultatu. On jest jak ogrodnik, który pracuje w ukryciu, przygotowując glebę do przyszłych plonów. Podczas gdy czekamy, On uzdrawia część naszej przeszłości, podczas gdy uczymy się oddychać w teraźniejszości. On przemieszcza rzeczy, które będą miały sens dopiero wtedy, gdy nadejdzie Jego czas. On zmienia ludzi wokół nas, przygotowując ich do tego, co ma nadejść. Podczas gdy Bóg zajmuje się tym, co jest wokół nas, On tworzy coś w nas. I to, co zaczął w tajemnicy, wkrótce pojawi się w naszym nowym sposobie bycia. Nasz świat wewnętrzny już się zmienia, nawet jeśli nie jest to jeszcze widoczne na zewnątrz. Podczas gdy wszystko wokół ciebie zdaje się być w stagnacji, coś zmieniło się już wewnątrz ciebie. Nie jesteś już tą samą osobą, która rozpoczęła tę podróż. Bóg pracuje wewnątrz ciebie, kształtując twą wiarę, twoją cierpliwość, twoją pokorę. On uczy cię słuchać, zanim odpowiadasz, uczy cię zaufania w środku burzy. On pokazuje ci, że pokój nie jest brakiem wojny, ale zaufaniem w jej trakcie. On pracuje nad twoim sercem, abyś mógł zobaczyć świat z jego perspektywy. On leczy rany z przeszłości i pomaga ci oddychać w teraźniejszości. W tym procesie Bóg formuje w tobie dojrzałą wiarę, delikatność, prawdziwą zależność od Niego. On daje ci duchową wizję, rozeznanie, co pozwala ci widzieć świat inaczej. On pracuje nad twoimi emocjami, abyś mógł być uzdrowiony z wewnątrz. To, czego potrzebujesz, nie jest kolejną porcją sił, ale pogłębieniem twojej relacji z Nim. Nie walcz z tym, co cię leczy.
Nie spiesz się, aby opuścić proces, którego Bóg używa do przemiany ciebie. On pracuje w detalach, w tajemnicy, przygotowując grunt dla tego, co ma przyjść. Ty masz współpracować z Nim, nie tylko czekać biernie. Teraz, gdy widzisz, co Bóg formuje w tobie, czas modlić się z tym poddanych sercem. Czas porozmawiać z Bogiem z tego nowego miejsca świadomości. Ojcze, przychodzę przed Ciebie teraz z ciężarem, który nie potrafię zrzucić. Ciężar ten towarzyszy mi od dawna i boli mnie, ale jednocześnie czuję się do niego przywiązany. Wiem, że często powtarzam, iż chcę być wolnym, ale w praktyce nie jestem w stanie się od niego uwolnić. Wyznaję, że nadal trzymam się tego, co Ty już dawno powiedziałeś mi, abym puścił. Boję się porzucić to, co mnie wiąże, chociaż wiem, że mnie rani. Czuję, że nie jestem w stanie zaufać Ci w pełni, że nie potrafię być posłusznym Twoim słowom. Proszę Cię, naucz mnie ufać nawet w ciszy. Pomóż mi poddać się temu, czego nadal się trzymam tak mocno. Daj mi siłę, abym mógł uwierzyć bez zobaczenia rezultatu. Chcę być wolnym od tego ciężaru, ale nie wiem, jak to zrobić. Wiem, że Ty jesteś cierpliwy, dobry i wierny nawet wtedy, gdy ja nie jestem. Rozumiem, że Twoja cisza nie jest brakiem działania, lecz mądrością. Dziękuję Ci za to, że jesteś ze mną w moich bólach i słabościach. Dziękuję Ci za proces, który mnie przeprowadził przez to, co już się zmieniło, i za to, co ma dopiero nadejść. Poświęcam Ci moje myśli, decyzje, emocje i drogi. Chcę być prowadzony przez Ciebie. Poddaję Ci wszystko, co jeszcze mnie wiąże, i wybieram chodzenie z Tobą, nawet bez zobaczenia, ale wierząc w Twoją miłość. Zaufaj Bogu, nawet gdy nie widzisz wyniku, i pozwól Mu ukształtować Ciebie w osobę silniejszą i bezpieczniejszą w wierze. Teraz, gdy widzisz, co Bóg formuje w Tobie, czas modlić się z sercem poddającym się i rozmawiać z Nim z tego nowego miejsca świadomości. Pozwól, że powiem Ci coś, co możesz zabrać ze sobą dzisiaj. Wdzięczność jest mostem, który łączy nas z Bogiem, nawet w środku burzy. Jeśli ta modlitwa przemówiła do Twojego serca, wpisz amen w komentarzach i podziel się nią z kimś, kto potrzebuje tych słów. I jeśli chcesz posiać ziarnko wdzięczności i wiary, kliknij przycisk Super Thanks i przyczynij się hojnie, Twój dar podtrzymuje tę misję szerzenia nadziei każdego dnia. Niech pokój i siła Chrystusa będą z Tobą dzisiaj i zawsze.
Jutro będę tutaj ponownie, aby modlić się razem, do tego czasu, chodź w wierze.